Tylko w Kłobucku. Radiowa SPDwójka.
Samorząd uczniowski serdecznie zaprasza do wysłuchania audycji radiowej z okazji Dnia Kobiet.
Być kobietą, być kobietą marzę, ciągle będąc dzieckiem. Być kobietą, bo kobiety są występne i zdradzieckie.
Dzisiaj dzień piękny, uroczysty. Taki dzień raz się w roku zdarza. Gdy 8 marca z gwarem wiosny wytryśnie z kartek kalendarza. Tak, to wspaniałe, wielkie święto, więc śpieszą chłopcy i panowie z bukietem życzeń w barwach kwiatów uśmiechnąć się do wszystkich kobiet.
Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę. Lecz przyznam się o jednej tylko sinie, tą kochać chcę.
Historia Dnia Kobiet sięga wydarzeń z 8 marca 1908 roku w Stanach Zjednoczonych.
Wtedy to miał miejsce strajk pracownic branży włókienniczej, podczas którego kobiety domagały się wyrównania płac oraz równych praw politycznych dla kobiet.
Podczas Międzynarodowej Konferencji Socjalistycznej Kobiet w Kopenhadze w 1910 roku na pamiątkę protestu oficjalnie ogłoszono 8 marca Dniem Kobiet. Po raz pierwszy Święto Pań obchodzono rok później w 1911 roku w Danii, Austrii, Szwajcarii i Niemczech. Wówczas obchody związane z Dniem Kobiet miały głównie wymiar polityczny. W ten sposób opowiedziano się za prawami kobiet.
W Polsce Dzień Kobiet po raz pierwszy odbył się 24 marca 1924 roku. Wówczas jednak Święto Pań nie cieszyło się zbyt wielką popularnością. Zmieniło się to w okresie PRL-u. Już wtedy Dzień Kobiet, obchodzony 8 marca, cieszył się dużym zainteresowaniem. W zakładach pracy wręczano kobietom kwiaty, najczęściej goździki i tulipany.
Bo z dziewczynami nigdy nie wie, oj nie wie się, czy dobrze jest, czy może jest, może jest już źle. Spokoju się spodziewać, czy też przejść, czy szukać jej, czy jej z oczu zejść.
Wiosna. Co się dzieje? Jaśniej, słoneczniej. Taki wiosenny zawrót głowy.
Aśka jakaś ładniejsza, zauważyłeś? W ogóle ulice pełne pięknych kobiet. Kobiety są zawsze piękne, szczególnie dziś 8 marca.
Porozmawiajmy więc o kobietach.
Podobno mniej chorują i żyją dłużej od mężczyzn.
Tak, statystycznie kobiety żyją około 5,5 roku dłużej niż mężczyźni. Dlaczego? Panie zwyczajnie dbają o siebie, zdrowo się odżywiają, pilnują czystości i porządku, gimnastykują się codziennie. Z tym chorowaniem to jeszcze jest i tak, że mężczyźni to straszni histerycy. Częściej się skarżą, są nieznośni w chorobie, a kobiety zaparzą sobie ziółek i nawet nikt nie wie, że miały jakiś problem.
I wszystkie obsesyjnie chcą być piękne i młode?
Tak, regularnie odwiedzają fryzjerów, kosmetyczki, robią przeróżne zabiegi na twarz i ciało. Często stosują przeróżne diety cud, a wszystko po to, żeby się podobać.
A co z modą? Stroją się dla mężczyzn czy dla innych kobiet?
A po co mają się stroić dla mężczyzn, skoro ci kompletnie nie znają się na modzie? Oni tylko odróżniają stan była w spodniach od stanu była w sukience. Bo żaden nie odróżnia spódnicy od sukienki, to chyba wiecie.
Są strasznymi plotkarami. Co ty na to?
Zajmują drugą pozycję, bo większych plotkarzy jak mężczyźni to świat nie widział. Sęk w tym, że kobiety i mężczyźni obgadują inne sprawy. Dlatego plotkowanie koedukacyjne jest niemożliwe.
Ale na pewno gorzej grają w szachy i słabiej orientują się w matematyce.
No to bzdura. Iloraz inteligencji nie zależy od płci. Wystarczy rozejrzeć się po przeciętnej klasie w każdej szkole. Czy dziewczyny są słabsze z matmy? Wręcz przeciwnie. Dlaczego? Oprócz zdolności jeszcze czasem chce im się po prostu trochę pouczyć.
Nadal chcą być adorowane i podrywane,
A kto by nie chciał? Jednak niestety one o wszystkim decydują, a mężczyźni mają poczucie, że to oni.
ale wierniej i goręcej potrafią kochać.
No tu masz rację. Kobiety kochają szlachetnie, bezinteresownie. Mają zdolności uzdrawiania za pomocą miłości. Umieją zawrócić ze złej drogi. Potrafią poświęcić się dla ukochanego mężczyzny.
Kochają dostawać prezenty, kwiaty, czekoladki.
Oczywiście, że tak. Są wrażliwe na piękno, więc nic dziwnego, że zachwycają się kwiatami. A czekoladki najczęściej oddają dzieciom lub mężczyznom, bo to straszne łakomczuchy.
Sądzę, że powiedzieliśmy dużo o kobietach. Odsłoniliśmy prawdy i mity o nich. Ale jak powiedział Balzac, znawca płci pięknej, wszystko cokolwiek się powie o kobiecie jest prawdą.
Wszystkie kobiety są młode, ale niektóre są młodsze, więc wszystkim młodym i młodszym paniom ze szkoły podstawowej nr 2 w Kłobucku w dniu ich święta życzymy wiosennego zawrotu głowy, w tym dużo zdrowia, spełnienia wszystkich marzeń oraz wiele szczęścia i miłości.
Życzenia w imieniu wszystkich mężczyzn składają młodsi panowie dwaj i Szymon.
Olek
Za zdrowie pań, za zdrowie, szampana pijmy aż do dna, panowie. Za zdrowie pań, za zdrowie, jedyny toast, który niechaj wiecznie trwa.
Dziękujemy za uwagę.
Radiowa SPDwójka.